Doczekaliśmy się. Dzisiaj otwarto nowy odcinek wrocławskiej obwodnicy śródmiejskiej z mostu Milenijnego do ulicy Żmigrodzkiej. Za budowę ponad 4-kilometrowej trasy miasto zapłaciło prawie 260 milionów złotych. Albert Bystroński.
Obwodnica na północy Wrocławia kończyła się na moście Milenijnym. Później zjeżdżało się na wiecznie zakorkowaną ulicę Osobowicką. Na tę drogę czekaliśmy długie lata. Nowy fragment obwodnicy ma 4200 metrów długości i 4 wiadukty. Skanska wybudowała go 3 miesiące przed terminem. Za pośpiech miasto wypłaci nagrodę.
To nie są jakieś wielkie pieniądze, to spodziewamy się nagrody za przedterminowe ukończenie w wysokości około 0,5 miliona złotych.
Pierwsze samochody nową trasą ruszyły po 13. Od otwarcia nowego odcinka obwodnicy minęło w tej chwili mniej więcej pół godziny. Korek ze zjazdu na ulicę Osobowicką przeniósł się 4 km dalej, do zjazdu na ulicę Żmigrodzką. Północny odcinek obwodnicy kończy się na osiedlu mieszkaniowym. Miasto planuje budowę drogi do ulicy Kamieńskiego i dalej do trasy na Warszawę. Kiedy? Na pewno nie przed 2012 rokiem, mówi prezydent Wrocławia.
Najpierw otwieramy w przyszłym roku autostradową obwodnicę Wrocławia i to jest przedsięwzięcie, na które bardzo czekamy. Potem kończymy wszystkie rzeczy związane z Euro 2012 i dopiero potem będzie dalszy ciąg tejże obwodnicy. Także jeszcze troszkę trzeba będzie poczekać.
Do zrobienia jest także wschodni odcinek obwodnicy z mostem na Odrze i drogą przez Wielką Wyspę. Miasto chce, aby wybudowała go i sfinansowała prywatna firma w tak zwanym partnerstwie publiczno-prywatnym.
Teraz jesteśmy na etapie wyboru doradcy, tak przewiduje to procedura partnerstwa publiczno-prywatnego. Doradcę wybierzemy w tym roku, projekt właściwie jest gotowy, za chwilę decyzja środowiskowa i jak wszystko dobrze pójdzie, w przyszłym roku mamy wykonawcę, który zaczyna budowę.
Wschodnim fragmentem obwodnicy śródmiejskiej pojedziemy najwcześniej w 2014 roku. Wrocław, Albert Bystroński.